Astronauto 456? Proszę o wyjście z kapsuły.
Dzień jak co dzień. Tutaj w kosmicznej cywilizacji tlen to najważniejsza waluta. To ile go masz decyduje o twoim statusie społecznym oraz o tym, czy przeżyjesz. Może nie stresowałbym się teraz tak bardzo, ale został mi tylko jeden bąbelek tlenu. Przez moje nie najlepsze inwestycje. O kurde, 3 tleny to kosmiczne ciastko? Biorę, ale będzie kolacja. Teraz muszę czekać, aż jakiś meteor wyląduje i zdobędę surowce, by strażnik napełnił mi butlę z tlenem. Co to było? O kurde, meteor! Nie, nie, muszę być pierwszy, muszę być pierwszy, muszę cokolwiek zdobyć z tego! O, dobra, mam żelazo, mam żelazo.
Astronauto 456, pokaż mi swoje surowce.
No ja mam tylko tyle.
To zdecydowanie za mało. Wyrzucam to. Tracisz jeden tlen.
Ale strażniku, ja mam tylko jeden tlen, nie ma innej możliwości, bym przeżył? Proszę!
No w sumie to jest, ale twoi widzowie muszą zostawić suba w ciągu 3 sekund.
Zostawcie, zostawcie, widzowie, kliknijcie, no!
3, 2, 1.
Zostawili, zostawili, obiecuję ci.
Uff, no dobra, upiekło ci się.